A dzień dobry, cześć i czołem. <clears throat> Kluski z rosołem, kurwa, i pozdrowień nie wziąłem. <laughs> O, się zrymowało, blać. Zapomniałem. <clears throat> Nie będę zawracał. Pozdrowienia wpiszemy po prostu w film dzisiaj. Nie wziąłem, no. Chyba nie wziąłem. I mamy pierwszy dzień jesieni. I teraz będą noce coraz dłuższe, a dni będą coraz krótsze. A jeszcze trochę poczekamy i o godzinę się przestawimy i w ogóle będzie lipa i kicha. Także pozytywnie nie jestem w ogóle nastawiony na dzisiejszy dzień. To nie zmienia faktu, że będzie light i że może wtedy lepiej humor mi się poprawi, może hejty mi poprawią humor. <laughs> Pozdrawiam serdecznie. W ogóle pająk chodzi mi po szybie, wy nie widzicie, nie mam jak obrócić telefonu. Pająk chodzi mi po szybie. Była taki wierszyk, idzie pająk po kominie, dokąd idziesz? <clears throat> Nie, ale już nie będę mówił. Także dzień taki, słuchajcie, no kurde, pierwszy dzień jesieni, ale to już zimno tutaj jest, już wcześniej było tutaj zimno. To już, to nie jest, bo zimno jest dzisiaj, nie ukrywam, zimno jest dzisiaj, nie ukrywam i... Ale to już nie pierwszy dzień jesieni, że zimno. Zimno jest tutaj. To są Suwałki. Ja powiem wam szczerze, że to jest spora różnica jednak do mieszkania w Suwałkach, a myślę, że na przykład gdzieś już w Warszawie, czy gdzieś tam. Zresztą ja widziałem to po temperaturach tamtej zimy. O, i czerwone, no i co? No i ja muszę stanąć. Czy jak na egzaminie przepierdolić po czerwonym. Nie, bo tutaj młodzież idzie do szkoły. No i tak to właśnie wygląda, słuchajcie, no. Zimno, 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 aż Legia się wczoraj poubierała za ciepło na boisko. Oglądałem mecz, no Suwałki niestety przegrały, no ale tutaj to jest jednak różnica klas, no, ale bramkę strzelili i to pierwsi. <laughs> Da się? Da się. Kurwa, zielone. Zaraz ktoś będzie trąbił. Ja tu gadu, gadu, a tu zielone. No i tak zaczyna się dzień. Co tu dzisiaj robić? Mam jeszcze z 2-3 filmy z tej ostatniej podróży, ale tu już trzeba zaczynać wrzucać coś na bieżąco. No i nie wiem, na pewno, <laughs> nie powiem na pewno. Powiem może. Może dzisiaj zrobimy test piw, bo mi te piwa to po prostu albo same uciekną z tego bagażnika, albo ja nie wiem po prostu. No zrobimy te litewskie, mówię o litewskich, nie? Najgorzej, że mam dwie szklanki czerwone, no żeby mordę.
Najgorzej, że mam dwie szklanki i będzie trzeba kombinować z tym testem, a tych piw jest, kurde, od groma. Coś wymyślimy. Taki jest plan, zrobimy jeden film, test piw. No nie, też dzisiaj mam zamiar coś poopowiadać, coś może o alkoholizmie, bo padło pytanie na lajcie ostatnio, kiedy ja zwróciłem, kiedy zauważyłem, że mam problem z alkoholem. No to może właśnie to opowiem, jak ja moimi oczami to wszystko widziałem, jak ja byłem za, jak to się mówi, no, jak miałem zamydlone oczy, może to właśnie opowiem, może warto, ku przestrodze, skoro idzie jesień i w ogóle, a może, słuchajcie, a może po prostu poszukamy jesieni, no. Może poszukamy też jesieni, zobaczymy. Coś się do tej 18 godziny, znowu czerwone. Ha, zapiał. Coś się do tej godziny 18 wymyśli, coś się nagra do tej godziny 18. Jak to wyjdzie? Już w samochodzie grzeje nawet. Muszę nagrzeć, bo kurde, wsiadam do samochodu rano w bluzie. Ja tutaj powinienem, bo tutaj nie ma znaczka w Umbro, nie? Ja powinienem teraz już tylko to literkę R zdjąć i by było oryginalne Umbo. Nie ma tego znaczka w środku tu i tutaj by było Umbo. Ja chyba tak zrobię nawet. Te ry zdejmę i będzie Umbo. Co wy o tym myślicie? Także dzień się zaczął jak każdy inny, kurczę. Wczoraj było trochę bieganiny, dzisiaj jest więcej luzu, no ale 18 jest light. No i wiecie, no. Pogoda, powiem tak, pogoda nie nakręca do tego, żeby tu coś działać, działać i gdzieś próbować gdzieś jechać. Wiem, że ma się na chwilkę ocieplić, ale to tylko na chwilkę. A potem to już będzie tylko zimno, zimno, zimno. I jedno, co zauważyłem, nie wiem jak w innych miastach u was, ale na Suwałkach prawie zawsze przez całą, prawie mówię, słowo klucz, przez całą jesień i zimę nie ma słońca. Prawie nie ma. Tu jest zawsze pochmurno. To jest trochę dołujące. Wyjechałem w góry w tym roku, w styczniu i miałem przez 2-3 dni słońce. W tamtym roku w górach zimą cały prawie 4 dni słońce. <laughs> Tutaj przyjeżdżamy i tutaj tego słońca jak na lekarstwo. Nie wiem, czym to jest spowodowane.
Inne położenie geograficzne. Najprawdopodobniej. Także ciężkie czasy przed nami będą, bo i nie będzie pogody, to i będzie ciężko, ciężko. Będą vlogi po prostu, vlogi z życia Meksyka. Meksyk będzie jeździł w deszcz, będzie jeździł w śnieg, będzie jeździł w błocie, będzie pił w błocie i jadł w śniegu. No i coś tam się wykręci, nie? Pokażę po prostu takie normalne, zwykłe życie. Takie na co dzień. Pozdrawiam serdecznie. 6 minut, Jezus. Pobiłem rekord.